Szczęść Boże! Księga Estery w Piśmie Świętym to jest jedna z takich ksiąg, które pokazują nam, jak Pan Bóg uwalnia Izraela zła, ze zła. Jak to się dokonuje, myślę, że, że, że słuchający tych rozważań to już wiedzą, ponieważ myślę, że treść tej księgi wszyscy sobie gdzieś tam w miarę przyswoili i wiedzą, jak to się dzieje. Ważne jednak chyba, żeby zadać sobie pytanie, skąd to zło, które zagraża Izraelowi, się w ogóle wzięło. Tym złem jest tak naprawdę jeden człowiek, właśnie imieniem Haman. Haman to jest też tak słownik języka polskiego, w ogóle to też określa człowieka dzikiego i okrutnego olbrzyma. To jest też tak w etymologii jakby, no i w znaczeniu w języku polskim. Czasami można tak usłyszeć, jak ktoś kogoś przezywa. Ty Hamanie na przykład. Nie? To też jest w ogóle w naszej kulturze to słowo takie ma bardzo negatywne, takie pejoratywne znaczenie. Haman. Skąd się wziął Haman w ogóle w historii? Pismo Święte, Księga Estery też o tym mówi. Zanim zobaczymy, jaki, jaki jest ten proces, całą tą historię, tak naprawdę zabicia Hamana, czyli pozbycia się tego zła, trzeba zobaczyć, skąd on się wziął. W ogóle on jest no, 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 tak, takim złem, takim, które potrafi zniszczyć tak naprawdę cały Izrael. To jest takie zło, to jest taki człowiek, który wpadł, nie pierwszy to był człowiek w historii Izraela, który wpadł na pomysł, żeby wszystkich Żydów wybić. Wiemy, że później też i w dwudziestym wieku były też takie pomysły. Haman miał taki pomysł, żeby wybić wszystkich Żydów w całym państwie w jednym dniu, czyli tak naprawdę dokonać takiej totalnej zagłady, ostatecznego rozwiązania jakby kwestii żydowskiej, można by tak powiedzieć, nawiązując do współczesnej historii. Niestety Haman był pierwszym człowiekiem, który coś takiego wymyślił, ponieważ jemu nie składano odpowiedniej czci, go przed nim nikt nie klękał, Żydzi nie, nie, nie oddawali mu czci, Mardocheusz tego nie robił, więc wszyscy Żydzi mieli ponieść taką karę. Skąd się wziął w ogóle taki człowiek w historii? Warto jakby do przyczyn jego istnienia się odnieść, żeby jeszcze jakby głębiej zrozumieć całą Księgę Estery, tak mi się wydaje. I jednym słowem tak naprawdę Księga Estery nam to tłumaczy. Otóż w trzecim rozdziale tejże księgi jest napisane tak. Po tych wydarzeniach król Aswersus uczynił wielkim Hamana, syna Hamedaty Agagitę. Wywyższył go i umieścił jego tron ponad wszystkimi książętami. Haman, syn Hamedaty Agagita. Agagita. I tradycja żydowska tak naprawdę zawsze tłumaczyła właśnie Księgę Estery, pochodzenie Hamana w odniesieniu do człowieka, który ma na imię Agag. Dlatego on tutaj się nazywa Haman Agagita, ponieważ jest uważany przez Żydów za potomka Agaga. I żeby zobaczyć, właśnie ważne, żeby zobaczyć teraz, kim jest Agag. Agag to jest jeden z przywódców Amalekitów i cała historia Agaga jest opisana w pierwszej księdze Samuela. Więc trzeba by taką tu zrobić odskocznię do pierwszej księgi Samuela, do piętnastego rozdziału tejże księgi. Skąd się wziął Haman? To zobaczmy, bo on z tego wynika, że jest jakoś związany z Agagiem. Pierwsza księga Samuela w piętnastym rozdziale opowiada taką historię, kiedy król Saul wyrusza na wojnę przeciwko Amalekitom i prorok Samuel mu mówi, że wygra na pewno tą wojnę. Pan Bóg mu pobłogosławi, także wytępi całe zło, któremu na imię Amalekici. Pan Bóg da mu taką siłę, żeby z nimi wygrać i nie może brać żadnych jeńców, nie może nikogo oszczędzić, ponieważ ma całe te zło po prostu wytępić. Oczywiście tu nie można naszą moralnością tego oceniać, tu nie chodzi o to, że nie wolno brać jeńców i nic z tych rzeczy. Po prostu ta, ta, taka to jest moralność jakby starotestamentalna i tego nie oceniajmy też naszą moralnością. Bardziej symbolicznie trzeba po prostu na to patrzeć. No ale Saul właśnie, Saul tego nie robi, co chce od niego prorok i Pan Bóg, bo Saul po zwycięstwie nad Amalekitami oszczędza przywódcę Amalekitów, który ma na imię Agag. Go sobie zostawia, jakby no, okazuje, można powiedzieć, miłosierdzie, ale tak naprawdę robi coś, na co Pan Bóg nie pozwolił. Poza też Agagiem oszczędza też jakieś takie najcenniejsze łupy po prostu sobie zostawia. No i to jest właśnie problem oczywiście później. Samuel, jak się orientuje, że Saul nie zrobił tego, co Pan Bóg chciał od niego, to mówi, że stracisz tron w takim razie, bo się okazałeś nieposłuszny i zostawiłeś króla Amalekitów Agaga, oszczędziłeś go, a miałeś go zabić, bo uczyniłeś zło w takim razie, bo miałeś wytępić, właśnie pozbyć się całego zła, tego nie zrobiłeś, zostawiłeś się sobie. No i taka jest później trochę jakby nadinterpretacja pewna, ale taka tradycja też żydowska jest, że przez to, że Saul zostawił tego Agaga na jedną noc, bo na drugi dzień już prorok go zabił, tego, tego Agaga, ale zostawił go na jedną noc, to starczyło, żeby on miał w jakimś sensie później potomka. No i ten potomek miał potomka i tak dalej. W końcu wyrósł z tego wielki Haman, który zagrażał całemu Izraelowi. Dlatego Haman jest później nazwany Agagitą w księdze Estery. Ale wziął się tak naprawdę jego pra, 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 jakiś tam powiedzmy dziadek, ma swoje korzenie właśnie w tej pierwszej księdze Samuela. Uczy nas cała ta historia Hamana i Agaga, uczy nas ta historia tego, żeby jak walczymy ze złem, to żeby nie, nie, nie zostawiać sobie jakiejś nawet małej furtki, że już po prostu nad jakąś słabością, jakimś grzechem zwyciężę, ale zostawię sobie taką możliwość, że do niej mogę wrócić. Albo po prostu godzę się na jakieś takie małe zło w moim życiu. Że to rzeczywiście nie jest jakiś wielki problem. Ta cała historia też Hamana pokazuje, że ten problem może być wielki po jakimś czasie, może spowodować totalną jakąś zagładę. I takie, taka, takie zgoda na małe zło spowoduje prędzej czy później, że to zło będzie większe i ono urośnie. Dlatego trzeba po prostu ze złem walczyć radykalnie i koniec. Nie?
Nie godzić się na małe zło z grzechami, po prostu być tutaj jednoznacznym w walce ze swoimi słabościami, grzechami. Właściwie w walce ze złem nie można brać jeńców. W tej walce nie wolno brać jeńców. Tego nas uczy ta historia. No, Saul właśnie taki błąd popełnił, zostawił Agaga i później niestety wielki był problem w księdze Estery, bo z tego Agaga wyrósł wielki Haman i rzeczywiście mógł być wielki jakiś holokaust z tego dla Żydów. Na szczęście Pan Bóg, no, Pan Bóg nad całą tą historią czuwa, ale to się zaczyna tak naprawdę od nieposłuszeństwa i takiej niekonsekwencji też e, człowieka, w tym wypadku, któremu na imię Saul. No, te filmiki podobno, to nie są filmiki dla dzieci, więc dla dorosłych to są filmiki, więc też się odniosę trochę do swojego życia. Też miałem taką też historię, takie doświadczenie, że, że, że jak kiedyś rzuciłem palenie papierosów, bo paliłem w szkole średniej i w seminarium, to miałem też taki długi czas zresztą, że miałem po prostu dalej takie w sobie takie przyzwolenie na palenie okazyjne. Miałem taką, po prostu miałem paczkę papierosów zawsze w swoich, w swoim biurku, w szufladzie w swoim biurku i jak miałem na to ochotę, to sobie po prostu jednego papierosa co jakiś czas zapaliłem, bo już nad tym złem niby zwyciężyłem, a to jest taka, no czemu nie, nie? Wydaje się, że to jest tylko właśnie taki, nie, nie jest duży problem w danym momencie, ale w pewnym momencie sobie uświadomiłem, że po prostu otwieram w swoim życiu, w swoich decyzjach furtkę złemu duchowi, który później może tak naprawdę więcej zła uczynić i więcej, i więcej, więc w porę trzeba tą furtkę zamknąć. Nie? Sobie to uświadomiłem, to oczywiście się tej, tych papierosów pozbyłem, nie? Ale, no ale tak to bywa niestety, że, że od małego zła się później może zacząć coś dużo, dużo większego. Niech to może jakoś nas skłoni do, do, do przyjrzenia się swojemu życiu, ta historia Hamana, do takiego głębszego zrozumienia, gdzie jest źródło tak naprawdę zła w naszym życiu, żeby może u tego źródła już działać, a nie później walczyć z wielkim, groźnym Hamanem. Nie, nie trzeba wcale z nim walczyć, jak się gdzieś do tego źródła człowiek odniesie. No. Zachęcam, żeby sobie do tej historii jeszcze raz wrócić, żeby ją sobie jeszcze raz przeczytać, przemedytować, no i jakoś zweryfikować tak naprawdę swoje postępowanie, żeby ta, to właśnie Słowo Boże nas czytało, żeby Słowo Boże też weryfikowało nasze, yy, nasze życie, nasze moralne wybory, bo o to przecież też w tym chodzi. Ta historia Estery jest bardzo też pouczająca i może bardzo nasze życie też zmienić, pokazując, jak też tak naprawdę ze złem w swoim życiu walczyć. Pozdrawiam serdecznie w takim razie tych wszystkich, którzy tutaj w tych medytacjach adwentowych uczestniczą i parafię Chrystusa Jedynego Zbawiciela, wszystkich członków Domowego Kościoła i wszystkich, którzy ewentualnie tych rozważań będą słuchali czy tam oglądali. No, dobrze, to tyle z mojej strony. To mówiłem ja, Daniel Trocholepszy, ksiądz katolicki. Szczęść Boże!